Wow, niezły tort, co nie? To dla was, dziewczyny. Kto go najlepiej narysuje, ten go dostanie. Super! Czas zaczynać. Świetnie. Będziemy potrzebować czarnego ciasta na kontur. A teraz nadzienie. Truskawkowe i malinowe. A ja wolę czekoladowe. Czas minął. Co? Już? Ale jeszcze nie dokończyłam. Mam pomysł. Połóżmy nasze naleśniki na jednym talerzu, dobrze? No dobra. Właśnie tak. Mamy taki torcik. Brawo, dziewczyny, spisałyście się świetnie. Hurra, gratuluję ci, Wednesday. Proszę. Dziękuję. Połowa tortu wygląda fajnie. Zwłaszcza ten nietoperz. Od niego zacznę. A ja mam serce jednorożca. Miam, miam. Pycha. Zgadzam się. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Kamień, papier, nożyce. Znowu wygrałam. Co to? Wow! Latający Pikachu to wasza nowa nagroda. Za najlepszy rysunek. Nawet nie myśl, że wygrasz. Jeszcze zobaczymy. Najpierw narysuję kontury. A teraz pomaluję. Czegoś mi tu brakuje. Co tam mówisz, rączko? Enid ma lepsze? To jej się nie uda. Nikt ze mną nie wygra. Dziewczyny, kończymy. O nie. Proszę spojrzeć na mojego Pikachu. Co pani na to? Wspaniale, Enid. Wednesday. Jest pani pewna, że chce to zobaczyć? No dobrze. Ojej, co za koszmar. Zwycięża Enid. Ojej, zawsze chciałam mieć takiego Pikachu. Gratuluję, kochana. Marzenia się spełniają. Dziękuję. No to lecimy. Tylko nie tutaj, spadaj mi stąd. A masz! Sama się prosiłaś, ratunku! Dziewczyny, patrzcie, kogo tu mam. Ale słodziak! Do dzieła. Jak zawsze zacznę od konturów. Wychodzi mi całkiem nieźle. Rysuję, nie wiem, czy wygram, ale na pewno się postaram. A co u Enid? Mój kameleon będzie najładniejszy. Rączko, musimy działać. Enid, cześć, jak się masz? No cześć! Co tam u ciebie? Wyłączyłeś?
Super. Enid, patrz na to. Czas dobiegł końca. Muszę to tylko przewrócić. Patrzcie. Ojej, Enid, a co u ciebie? Chwileczkę! Ojej, co się stało? Sekundę! Czemu mój naleśnik się nie usmażył? To już nieważne. Wednesday wygrywa. No nareszcie. Dostajesz tego kameleona. Super. Idealnie pasuje do mojego wizerunku. Czarnym mu do twarzy. Teraz wygląda naprawdę słodko. Hurra! Nowa runda! Narysujcie tę oto śliczną sukienkę. Zaczynamy. Czas start. No co za cudeńko! Okropna szmata. Nie będę tego rysować. Wolę sobie poczytać. No jak chcesz. W sumie lepiej dla mnie. Co? Zapomnij. Nawet mnie nie namawiaj. Czytam taką fajną książkę. Nie przeszkadzaj mi. O! Potrzebuję właśnie takiego różowego ciasta. Super. Kończymy. Pokaż, Enid. Z przyjemnością. Podoba się? Nie. Jak to? Czemu nie? Nie wiem, jest do niczego. A co tam mamy? Co to takiego? No rączko, to jest genialne. Wednesday wygrywa. Co? Tylko nie to. Nie chcę. No gratuluję, łap. Co za ohyda. Nienawidzę różu. To najgorszy kolor na świecie. Ale pachnąca pizza. I wasze nowe zadanie. Ślinka mi już cieknie. Bierzcie się do pracy, dziewczyny. To proste, uwielbiam pizzę. Narysuję kawałek. Pomidory, oliwki i ciasto. Świetnie, moja pizza jest gotowa. Muszę ją tylko przekręcić. Brawo! Wednesday, co tak siedzisz? Chciałam zobaczyć, co narysujesz i zrobić to lepiej. Najpierw narysuję ciasto, a potem brzegi. Całość pokoloruję. I to wszystko? Oczywiście, że nie. Narysuję wszystkie składniki osobno. To są pomidorki, to oliwki, Czas się skończył, pokażcie. Proszę bardzo. Świetnie. Wednesday? Pizza z niczym? To dziwne. Enid, wygrałaś. Super! Chwileczkę. To jeszcze nie wszystko. Oto moja pizza. Praktycznie jak prawdziwa. Widziałaś taką? Ojej! Rzeczywiście, gratulacje, Wednesday. Oto twoja pizza, smacznego. Ja też chcę pizzę. Uwielbiam jeść pizzę. Zostaniesz zjedzona. Mmm, jestem w raju. Ale apetycznie to wygląda. O, przecież ja też mam swój kawałek pizzy. I też jest przepyszna. Ojej, jak pięknie! Podoba mi się tu. Oto i nasza czekoladowa fontanna. Czy jesteście gotowe, by o nią powalczyć? Ostrzegam, nie będzie to łatwe. Musicie schować ręce za plecy. Dobra robota, niezły początek. Ustawiam czas. Powodzenia wszystkim. Najpierw trzeba wziąć aerograf. To nie jest takie proste, jak myślałam. Udało mi się. Teraz można malować. Ale z siebie ślamazara, my już dawno rysujemy. Nic się nie stało, zaraz was dogonię. Myślę, że całkiem nieźle sobie radzę. Zobaczmy, co u Mii. Postawę mam gotową, ale w ogóle mi się to nie podoba. Coś jest nie tak. Mam! Wiem, jak zrobić naprawdę ładny rysunek. Muszę użyć flamastra. Widziałyście, jak sprytnie usunęłam skówkę? Dobry pomysł, Mia. W tym tempie mnie pokonasz. Co to było? Dlaczego Jennifer upadła? Chciałam tylko zdjąć skówkę z mojego flamastra. Kurczę, Mia znów jest o krok przede mną. Mam piękną fontannę. Co robić? Wiem, zwykłe pióro może mi pomóc. O nie, będę kichać!
Oh no!
Zobaczcie, co się stało z moim rysunkiem. Jest cały w farbie. Jennifer, jak mogłaś to zrobić? Kate, a ty z czego się śmiejesz? A masz! Mia, dlaczego chlapiesz na mnie farbą? Teraz ja się pośmieję. A co jeśli pochlapię też twój rysunek? Będzie jeszcze śmieszniej. Jennifer, na co tak patrzysz? Chcesz do nas dołączyć? Uff, chyba czas się skończył. Masz szczęście.
No dobra, zobaczmy, co tam mamy. Mia zniszczyła mój rysunek. Wiedziałam, że ci się nie spodoba. Obawiam się, że moja praca też nie jest najlepsza. Wszystko przez Jennifer. Zawiodłyście mnie, dziewczyny. To nie jest dobre. Jestem pewna, że moja praca ci się spodoba. Szczerze mówiąc, nie mam w czym wybierać. Dobra, Jennifer, wygrywasz. Zabieraj fontannę. Wow, jaka duża! Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Od tak dawna chciałam spróbować tej czekolady i teraz moje marzenie się spełniło. Oh my god. Przecież nie możemy tylko siedzieć i tak patrzeć. Musimy ukraść jej czekoladę. Pospieszmy się, zanim sama wszystko wypije. To był genialny pomysł, Mia. Pyszne. Ej, gdzie się podziała moja czekolada? Postanowiłyśmy się poczęstować. To niesprawiedliwe. Przedstawiam wam nową nagrodę. Czyż nie jest uroczy? O tak, to prawdziwy aniołek. Chodź tu, kolego. Ojej, co to za niespodzianka? Czy będziemy musiały malować kupę? Mia, jesteś taka bystra, brawo! Zaczynajcie! To nie wygląda dobrze. W ogóle nie chce mi się czegoś takiego rysować, ale spróbuję. Innych opcji nie ma. Poza tym myślę, że nie będzie to wcale trudne. Kurczę, jestem w tyle! Muszę szybko nadrobić zaległości. Uważam, że rysowanie stopami jest lepsze niż rysowanie ustami. Skąd się bierze ten smród? Fu, Mia! Świetnie, już wyeliminowałam jednego rywala. Teraz mogę zabrać się za malowanie. Moje szanse na wygraną rosną z każdą sekundą. Muszę się jeszcze tylko troszeczkę postarać. O nie, Mia już rysuje, a ja nawet nie mogę wziąć flamastra. Hurra! W końcu to zrobiłam. Jestem o krok od wygranej. No to jedziemy. Ups, zgubiłam flamaster. Gdzie on się podział? Potrzebowałam właśnie tego koloru. No dobra, znajdę inny odcień. Znowu nie mogę go wziąć. Co to za kara? Ojej, Mia już prawie skończyła. Czas ucieka. Stop. Gdzie wasze prace? O nie, nie zdążyłam. A ja jestem przygotowana. Może mimo wszystko ci się spodoba. Wygląda tak sobie. Zobaczmy, co mają inni. Bardzo się starałam. To widać. Dobra robota, Mia.
Która godzina? Chyba wszystko przespałam. Ojej, to czas na pokazanie pracy? Nie przejmuj się, wszystko już wiem. Przegrałaś, Kate. O nie, to nie moja wina. To wszystko przez Miję. Czy naprawdę muszę to teraz zjeść? Fuj, to wygląda obrzydliwie. Nie wyobrażam sobie włożyć tego do ust. Ojej, to jest takie słodkie, to krem czekoladowy. Jestem gotowa jeść to od rana do wieczora. Jest pyszne. Fu, co ty robisz? Przestań! Niedobrze nam od samego patrzenia. Po prostu nie wiecie, jakie to pyszne. Zaraz wymiotuję. Lepiej się odwróć. Może chcecie spróbować? Nie, to nie. Nadchodzi kolejny słodziak. Jaki puszysty, cudownie. Siadaj, mały. Będziemy musieli troszkę poczekać, aż dziewczyny wykonają pracę. Tym razem będą malować na swoich twarzach. No to start! Kotek będzie mój. Zobaczycie, jesteśmy dla siebie stworzeni. Myślę, że koci makijaż będzie mi bardzo pasował. Nie potrzebuję białego ołówka, wolę używać niebieskiego. Spójrzcie, jak kolorowo. To jest to! A teraz zrobimy oczy. To naprawdę ci pasuje. Mam nadzieję, że na mnie też wygląda dobrze. I tak nie macie szans na wygraną. Dajcie sobie spokój. Będę rysować patrząc w lustro. Tak jest łatwiej. Nikt nie może mnie pokonać. Okej, większość rysunku już zrobiłam. Jennifer, jak ci idzie? Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale bardzo mi się to podoba. Mnie też. Co? Używasz lusterka. To niesprawiedliwe. Dlaczego nie popchnęłaś Mia? Patrz, co się dzieje, to nie w porządku. Rzeczywiście. Musimy dać jej nauczkę, żeby nie łamała więcej zasad. Kate, zmusiłaś nas do tego. Przepraszam. Nie, przestań, Mia, proszę. Mój rysunek się rozmazał.
Oh my God.
Dlaczego włożyłam w to mnóstwo pracy? Przynajmniej już nigdy nie złamiesz zasad.
Wait a minute.
Wygląda na to, że Mia jest już prawie pewna swojego zwycięstwa. Nie podoba mi się to. Ej, Mia, mogę ci coś powiedzieć? Wydaje mi się, że twojemu makijażowi czegoś brakuje. Ale nie martw się, pomogę ci. Zaraz to naprawimy. Co się dzieje? Co ty robisz? Jak wyglądam? Lepiej? O wiele lepiej, jest zupełnie inaczej. Widzę, że wszyscy gotowi. To świetnie, bo czas właśnie się skończył. Kochanie, nie patrz w tamtą stronę, tam nie ma nic dobrego. A co ze mną?
Tu jest jeszcze gorzej. Jak to gorzej? Ale Jennifer to naprawiła. Oszukałaś mnie. Nie rozumiem, co tam się dzieje. Wygląda na to, że nie mamy zbyt dużego wyboru. Jennifer wygrała. Idź do nowej pani. Hurra, wygrałam! Kotek jest mój! Chodź tu, przytulę cię. Oj, o nie! Strasznie chce mi się kichać! Jennifer ma chyba uczulenie na sierść. To nawet lepiej. Dzięki temu kotek trafił do nas. Nie czuję się zbyt dobrze. Musisz odpocząć. Wow, jak dużo sosów. No to już wiecie, czym będziecie malować. Czas pokazać, co dokładnie. Fu, ogromna surowa ryba. Nie sądzę, żeby ktokolwiek chciał ją dostać. Będziecie musiały zrobić wszystko, żeby nie mieć najgorszej pracy. No to zaczynajcie. Powodzenia wszystkim! Okej, jestem gotowa walczyć na całego. Nie ty jedyna, Mia. Co się dzieje? Jennifer, spójrz tutaj. Rzucasz mi śmieci prosto w twarz. Przepraszam, nie chciałam, żeby to tak wyszło. To jest po prostu oburzające. Mam nadzieję, że mi już nie przeszkodzicie. Czas zabrać się za rysowanie. Zobaczmy, co my tu mamy. Okej, ketchup. Ma bardzo żywy kolor. Fajnie wygląda na papierze. Myślę, że właśnie go użyję. A mnie bardziej podoba się żółty. I to od niego zacznę. Spójrzcie, jaki jest piękny. Jest w sam raz. Swoją drogą to przyjemność nim malować. Szkoda, że sos tak szybko się skończył. Będę musiała wziąć inny. Musztarda będzie świetna. To trochę inny odcień, ale też mi się podoba. A na środku dodam ketchup. To świetne połączenie kolorystyczne. Myślę, że każdy się z tym zgodzi. Ojej, Mia ma już gotowy rysunek. Tak, nie zostało mi wiele, już kończę. Wychodzi na to, że jestem w tyle. Muszę coś pilnie wymyślić. Wiem, będę malować wszystkimi sosami naraz. Zaoszczędzi mi to czasu. Jak one pysznie pachną. Nie mogę się powstrzymać, muszę spróbować. Świetnie, nie mogę się oderwać. Chcę więcej. Naprawdę zgłodniałam. Co ty robisz, Jennifer? Opanuj się, bo nie będziesz miała czym malować. Dobra, skończyłam. O nie! Resztki sosu spadły wprost na mój rysunek. Kurczę. Nie chcę wam tego mówić, ale czas minął. Kończymy. Pokażcie pracę. Pyszności. O nie, nic nie narysowałam. Jak to się stało? Co za porażka. Rysunek mi jest świetny. Kurczę, mam przechlapane. Ale to jeszcze nie koniec. Przepraszam, sosy rozlały się po całym moim rysunku. Zanim ktokolwiek się zorientuje, muszę szybko podmienić pracę.
Zobaczmy, co mają inni. Oto moja ryba, czyż nie jest piękna? Trudno się z tym nie zgodzić. A co sądzisz o moim rysunku? To czysta kartka. Niemożliwe! Zostałam wrobiona. Jennifer podmieniła rysunki. Nie da się teraz tego udowodnić, więc będziesz musiała zjeść rybę, Mia. Smacznego! Ten zapach sprawia, że mi niedobrze. Strasznie śmierdzi. Nic nie możesz na to poradzić, musisz ją zjeść. Mam genialny plan. A co jeśli ją upiekę? Myślę, że wtedy będzie o wiele smaczniejsza. Ojej, niestety obsługa palnika nie jest taka prosta. Mało powiedziane. Przepraszam, Jennifer, to był wypadek, ale szczerze mówiąc dostałaś to, na co zasłużyłaś. Dobra, usmażę moją rybę jak należy. Jak apetycznie wygląda, teraz z chęcią ją zjem. Wow, ja też bym ją spróbowała. Za późno. Zrobiłyście wszystko, co mogłyście, żebym to ja dostała tę rybę. Mmm, jest taka delikatna. Super. Ojej, gdzie my jesteśmy? O nie, teraz jesteśmy tu uwięzione. Czekaj. Nie krzycz. Tu jest coś bardzo interesującego. Marii, co ty robisz? Próbuję to otworzyć. Ciekawe, co jest w środku. Popatrz, tam jest coś jeszcze. W tym pudełku musi być klucz. Ja nie wsadzę tam rąk. No to wyliczanka. Ene Fake. Wypadło na mnie. Ech, będę musiała zdobyć klucz. Rety, tam jest coś mokrego. Może to zwykła woda? Dobra. To nie klucz. To rybka. Spójrz, jaka piękna. Lepiej szybko włożyć ją z powrotem do wody. Okej. Tu jest klucz. No co tak stoisz? Idziemy. Czerwony klucz, czyli czerwona szafka. Sprawdźmy. Co? To dynamit! Dynamit? O Boże, co my zrobimy? Hmm. Mam pomysł. Mam nadzieję, że wzięłam ze sobą obcęgi. To nie to. O, są! Mari, przetniesz kabelek? Nie, ty to lepiej zrób. Postaram się. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Myślę, że trzeba przeciąć żółty przewód. Uff, udało się. Co za smród. Jednak się nie udało.
Ale teraz przyda mi się twoja szczotka. Chyba sobie żartujesz. O, pożycz mi. Nie ma mowy. Wiesz co? Lepiej idź po następny klucz. Szybciej. No dobra, jestem silna, dam radę. Ciekawe, co to jest? A, to żelkowy miś. Całkiem smaczny. Ale muszę się czym prędzej dostać do klucza. No jest. Tylko nie uciekaj mi, kluczyku. Proszę, otwórz sejf. Jeszcze czego, zrób to sama. Dobra, już zaczynam.
Hmm?
Ojej! To coś drobnego.
Wow!
Jestem cała w brokacie. Ale fajnie, przyda mi się na powieki.
Yeah!
Zamiast się pindrzyć, idź po następny klucz. No dobra. Ciekawe, co jest w środku.
Hmm.
Może dinozaur?
No.
Albo krokodyl? Nie, one przecież są duże. Zobaczmy, co to jest. O jacie! Nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego kameleona. Jest taki słodki. Wracaj sobie do środka. Ja potrzebuję tylko klucza. Oto i on. Czas otworzyć zieloną szafkę. Zgadza się. Co to jest? Pistolet z pieniędzmi? Wow! Tu jest mnóstwo forsy i wszystko dla mnie. Czuję się jak najbogatsza dziewczyna na świecie. Ekstra! Marie, oddaj mi moje pieniądze. I zdobądź dla nas następny klucz. A jeśli troszkę podejrzę? Nie ma mowy. Dobra, trzeba uczciwie zdobyć klucz. Hmm, w środku jest coś miłego w dotyku. To chyba piasek kinetyczny. A oto i kluczyk. Hurra! Najwyższy czas otworzyć niebieską szafkę. Sznurek? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, to prawdziwy deszcz kolorowych kulek. Pociągnij jeszcze raz, to jest rewelacyjne.
Hmm?
Ekstra! Jestem prawdziwą królową kulek. Fajnie. O, chyba pojawił się nowy klucz. Czas go zdobyć.
Ciekawe, co to jest. A, to robaki! Dobra, trzeba szybko wyjąć klucz i nigdy więcej nie dotykać tego paskudztwa. Ratunku! Aż mnie skręca! Mari, ratuj mnie! Uff, udało się. Nagrodą jest śliczna różowa szafka. Co tam jest? O nie! Różowa, ale wcale nie słodka pianka. A ja myślę, że to całkiem śmieszne. Zgadzam się, bo mogę zrobić właśnie tak. Ale ubaw! Mari, teraz twoja kolej. Po robakach mam stracha. Fu, tam znowu jest coś paskudnego. Musisz zdobyć klucz. Ja przeżyłam robaki, więc ty też musisz się poświęcić. No dobra. Co tam jest? A, to oczy! Tak, rzeczywiście. Żelkowe, bardzo smaczne. Ej, co z tobą? Przecież to tylko żelki. Szukaj klucza. O, jest! Super. No to czas na niebieską szafkę. Mia, naciśnij przycisk. Gotowe.
Hmm.
Ojej! Kurczę! Jak dobrze, że to ja nacisnęłam na przycisk, inaczej musiałabym być na twoim miejscu. No to lecę po następny klucz.
Hmm.
Co to jest? Fu, to czyjeś włosy, ochyda! Czemu we mnie rzucasz? Przecież to było niechcący. Gdzie jest ten głupi klucz? A, oto i on. Pora otworzyć najciemniejszą skrytkę. No i odkrywaj, a nie stoisz i gadasz. Ojej, i to właśnie tu są smakołyki. Cała masa ciastek Oreo, proszę. Dzięki. Pyszności. Zgadzam się, to jest nierealnie smaczne. Mogłaś mi dać jeszcze jedno ciastko. Przepraszam, nie pomyślałam. Może w następnym sejfie też będzie coś fajnego. Mam nadzieję. Uuu, co to jest? Coś obślizgłego. To chyba surowe jajka. Ale znalazłam klucz. Zobaczmy, co jest w żółtej szafce. Mija, chcesz otworzyć? Chcesz? No dobra. Żartowałam. Zejdź mi z drogi. Ja go otworzę. Tam na pewno jest coś fajnego.
Hmm.
Oj! To przecież pióra!
Tak, rzeczywiście to coś fajnego. Dawno się tak nie śmiałam. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej idź po ostatni kluczyk. Dobrze, dobrze, kurczaczku. Dobra, ostatnia próba. Co to? A, to larwy! Muszę szybko wyjąć klucz. Prawie zemdlałam ze strachu. Mam nadzieję, że w tym sejfie jest coś fajnego. Biedactwo. Sprawdźmy. Hurra! To jest nasz klucz do wolności. Udało się! Czas stąd wyjść. To było niesamowite, ale musimy już lecieć. Hurra!